To jest prosta gra, jestem pionkiem na tej planszy. Jeden mój ruch i odpadają ci najsłabsi, bo jednym punchem potrafię twój zapał zgasić do tego stopnia, że pójdziesz z płaczem do mamy. Odłóż majka, jak masz gadać bez sensu, brak ci argumentów, to ja mam broń w ręku, wiesz sam. Ta prawda może cię zabić, na pozór jestem spokojny, ale też potrafię ranić. Tymi słowami wzbudzam swoją nienawiść do tych, co dużo pierdolą, a jeszcze nic nie nagrali. Nie wiedzą, ile pracy trzeba w to włożyć. Powiedz, czy te banknoty tak szybko będą się mnożyć. Ja żyję rapem, nie potrzeba mi nic więcej. Gram na koncertach, ciągle widzę w górze ręce. Mam ten styl, mi nie straszny żaden hejter, wiesz, nie zostawię rapu, to jest moje miejsce. Ja jestem tu nowy i pierdolę wasze zmowy. Lubię dobry rap, a nie chujowe loty, tak jak wszyscy. Zaczynałem na dole, rap ciągnie mnie ku górze i raczej z tym nic nie zrobię. Nie mam swojego studia, ani dobrego majka. Wciąż odkładam pieniądze na to, by móc swój album nagrać. Przyszedł czas na koniec ostatniego wersu. Pamiętasz, co słyszałeś, leć po płyty do sklepu, tak? Rap to gra dla długodystansowców. Czujesz ten funk buja, tak wiele osób. My nie zejdziemy z tej sceny tak łatwo. Słowo to nasza broń, tylko słabi się poddają. Ej, rap to gra dla długodystansowców. Czujesz ten funk buja, tak wiele osób. My nie zejdziemy z tej sceny tak łatwo. Słowo to nasza broń, tylko słabi się poddają. Ta, rap to gra dla długodystansowców. Czujesz ten funk buja, tak wiele osób. My nie zejdziemy z tej sceny tak łatwo. Słowo to nasza broń, tylko słabi się poddają. Ej, rap to gra dla długodystansowców. Czujesz ten funk buja, tak wiele osób. My nie zejdziemy z tej sceny tak łatwo. Słowo to nasza broń, tylko słabi się poddają. Ta.
Rap gra dalej, sam wybieraj, staczając się z tej drogi, innym życia nie odbieraj, bo nie jedni tacy byli, co niby się dograli. Dobry rap im wyszedł i to rozjebali. To tylko twój wybór, czego będziesz słuchał. Robimy dobry rap, bo to jest dla nas sztuka.
S P K ziomuś.
Rap już ciebie dawno sponiewierał, więc proszę cię kurwo, nie udawaj bohatera. Widzisz, to nie jest takie proste, te swoje nagrania możesz puścić swojej siostrze. My to robimy na trochę większą skalę. Przesłuchaj tego tekstu i podaj go dalej, bo nasza gra już się dawno rozpoczęła, gdy wpadliśmy na pomysł, by opisać nowy schemat. Nowy schemat, te same pokolenia, muzyką ludzi łączę i nic się nie zmienia. Pamiętam o temacie mojej nuty, który cię zarażę, jakbyś miał być nią zatruty. Wsłuchaj się, bo wychodzi nowy album. S P K zaraża od początku swoich tracków. Już niedługo, bo to tylko przystawka tego, co cię czeka. Widzimy się na ławkach.
Na ławkach, ziomuś.
Rap to gra dla długodystansowców. Czujesz ten funk buja, tak wiele osób my nie zejdziemy z tej sceny tak łatwo. Słowo to nasza broń, tylko słabi się poddają, ej. Rap to gra dla długodystansowców. Czujesz ten funk buja, tak wiele osób my nie zejdziemy z tej sceny tak łatwo. Słowo to nasza broń, tylko słabi się poddają, ej. Rap to gra dla długodystansowców. Czujesz ten funk buja, tak wiele osób my nie zejdziemy z tej sceny tak łatwo. Słowo to nasza broń, tylko słabi się poddają, ej. Rap to gra dla długodystansowców. Czujesz ten funk buja, tak wiele osób my nie zejdziemy z tej sceny tak łatwo. Słowo to nasza broń, tylko słabi się poddają, ta.